Jademy półtorej minuty. Motyka Grzegorz, 21 roków z Żabnicy.
Nieodłączną częścią żywieckich godów jest konkurs strzelania z bata. Taki odbywa się podczas dnia plenerowego zarówno w Żywcu, jak i Milówce.
No, przyklaskajcie, moi kochani, to jest śliwa.
O wysiłku związanym z opanowaniem sztuki strzelania z bata rozmawialiśmy z jednym z uczestników konkursu na żywieckim rynku w styczniu 2011 roku.
To więcej ani rugby, powiem panu szczerze.
Przyjechał do nas Sławomir, roków ma 24.
Wysiłek niesamowity jest strzelanie z bata, to trzeba mieć wytrzymałość przede wszystkim.
Kawalercy.
Pod koniec brakuje już tlenu.
Brakuje powietrza w ogóle i to jest, powiem panu szczerze, że no to nie jest taka sztuka strzelać z bata, no to trzeba naprawdę włożyć w to dużo siły, no i wytrzymałość przede wszystkim.
No nie bardzo wygląda na to.
No.
Ale no mnie się zdaje, chłopy, że wyjście są nie na czczo dziśka. No powiem Zimowej grupy z Żabnicy.
Co jest oceniane tutaj podczas tego konkursu?
Przyklaskajcie, kochani, jak widzicie w gaciach zielonych, to znaczy komendant całej grupy.
Rytmika, z obracaniem, bo niektórzy przyklękają różnie. Przede wszystkim obracanie się w koło. Jak strzela, głos nie daje w jedną stronę, odbija się od ścian, od otoczenia w ogóle. No rytmika przede wszystkim.
I jak widzicie, moi śliczni, całkiem inna technika.
Wie pan co, to trzeba dużo trenować, bo to nie jest takie proste, no. Wytrzymać półtorej minuty oczywiście, nie? Bo na chwilę postrzelać to każdy strzeli, tu widzi pan, że strzelają chłopcy, ale w konkursie to już trzeba wytrzymałość mieć, bo to nie jest byle co, no.
Ciśnie, ciśnie. Gada, że się nie da. Pięknie dziękujemy.